Filozofia na rowerze, odcinek czterdziesty pierwszy. Zaczynamy kolejną dyszkę. Już jesteśmy po czterdziestce, więc stwierdziłem, że pora wprowadzić lekką zmianę. Tak jak na wielu innych kanałach jest tak, że najpierw jest tytuł kanału. Źle, najpierw jest tytuł filmiku, ewentualnie temat filmiku, a dopiero potem jest jakby oznaczony cykl, który reprezentuje dany filmik, więc w ogóle teraz nie będzie filozofia na rowerze, tylko filozof na rowerze i w skrócie F N R, a na początku będzie tytuł filmiku i w dzisiejszym przypadku jest to zmiana, ale też ciekawość i sen, bo jest to wszystko powiązane w ciekawy sposób według mnie. Zacznijmy od zmiany, no jako że zmiana jest teraz w naszym systemie jakby nazywania, nagrywania trochę też, bo część będę nagrywał z offu, nie podczas jazdy. Teraz nagrywam z offu na przykład, czyli nagrywam post. No nie synchrony, bo gęby nie widać, ale mogę synchronizować się. O, jaka ładna pani na przykład na rowerze jedzie. No ale tak jak już kiedyś mówiłem w którymś filmiku, zmiany to jest coś, co ludzie uwielbiają. Nie tylko ludzie zresztą, bo wiele gatunków takich eksploracyjnych, yy, których strategia przetrwania polega na tym, że dużo się uczą, dużo odkrywają, to, to jest, yy, to jest to. No szczury na przykład chociażby. Ale zjazd teraz. Morderczy zjazd, jak to mówię. No i dlaczego zmiana jest ważna? Dlaczego ciekawość jest ważna? No to jest tak, że nawet jak robimy jakąś czynność prostą, to zawsze myślimy przy tej czynności, jakby to zrobić inaczej i następnym razem na przykład, mimo że ta czynność nam już wychodzi i mamy na to opracowany swój sposób, to i tak próbujemy kolejnym razem coś zmienić, coś zrobić inaczej, właśnie jakąś inną metodą i tak szukamy, szukamy. I mimo że te metody nowo przez nas ustalone, wykorzystane nie, nie będą już później przez nas stosowane, to i tak zostaje to gdzieś tam z tyłu głowy i okazuje się czasami przydatne.
I stąd ta ciekawość. To jest takie wdrażanie jakby kolejnych metod, rozwijanie własnej percepcji, własnych możliwości poznawczych, wnioskowanie na nowo z tych samych rzeczy. To jest bardzo ciekawe, że nie wszystkie gatunki to mają. W zasadzie to yy, mniejszość, można powiedzieć, tych takich, jakby to można określić, inteligentnych. A szczury są bardzo inteligentne. Także ta ciekawość jest premiowana. Po angielsku jest przysłowie: ciekawość zabiła kota. Curiosity killed the cat. Kot jest też typowym przykładem takiego zwierzęcia e, eksploracyjno-rozwojowego. Jest drapieżnikiem. O, nie wszyscy wiedzą, że szczur też jest tak naprawdę może nie drapieżnikiem, ale zwierzęciem polującym. Większość pokarmu szczura to jest pokarm zwierzęcy w naturze. To, że jedzą ziarna, to tam przypadkowe przystosowanie w towarzystwie bliskości ludzi. A na przykład największym wrogiem myszy jest szczur. Mało kto może to wie. Ale tak jest. W każdym razie tych nowych metod, nowych wrażeń, nowych sposobów w ciągu dnia, w ciągu tygodnia życia, no, w ciągu dnia powiedzmy, człowiek zbiera tak dużo, że musi to być jakoś uporządkowane fizjologicznie w mózgu. I temu właśnie służy sen, czyli ten wypoczynek senny to nie jest tylko, że mięśnie odpoczywają, że metabolizm zwalnia, że pewne procesy mają czas, żeby zregenerować organizm, ale głównie chodzi o mózg, który raz, że musi być wyczyszczony, czyli te wszystkie złogi, które są tam nagromadzone w ciągu dnia, bo większość obszarów neuronowych mózgu nie ma połączenia z układem krwionośnym bezpośredniego. Jest, jest tam tak zwany glej, który no, potrafi się pobrudzić, więc trzeba go też wyczyścić. No i te ekipy sprzątające właśnie wchodzą wtedy, kiedy my jesteśmy w fazie głębokiego snu, czyli nic, mózg nie działa i wtedy spokojnie te procesy czyszczące mogą zajść, dlatego tak bardzo niebezpieczne jest obudzenie się z, głębo- z głębokiego snu i tak bardzo ważne jest, żeby ten głęboki sen jednak odbyć, najlepiej przed północą zasnąć i przynajmniej półtorej, dwie godziny tego głębokiego snu, żeby mieć. Natomiast kolejne fazy snu, no, sen lekki, taki bez yy, Bez R E M, czyli bez śnienia, no to służy ogólnemu odpoczynkowi, regeneracji mięśni i tak dalej, innych części ciała. Natomiast faza R E M, najkrótsza z tych wszystkich faz, ale występuje kilka razy w ciągu nocy, służy właśnie czyszczeniu mentalnemu, czyli uporządkowaniu wrażeń pamięciowych z całego dnia, przetworzeniu ich na użyteczne schematy myślowe, przebiegi neuronowe i co ciekawe też jest to jakby taki trening. Mózg lubi po prostu kolejne wyzwania tworzyć sobie, zlepiając różne wrażenia z gotowych elementów, którymi są nasze wrażenia percepcyjne z poprzedniego dnia. On sobie to rozbija na atomy, można powiedzieć, na kawałki <laughs> percepcyjne i z tych kawałków klei takie nowe związki. Tak jakby, nie wiem, z konia zrobić jednorożca ze skrzydłami i, i co my na to, nie? I właśnie to o to chodzi, co my na to, co mózg na to. To jest taki trening, jakie mogą zajść nawet najbardziej nieprawdopodobne zdarzenia w życiu człowieka przyszłym i tak, żeby mózg był na to trochę gotowy, czyli z tych możliwych opcji jeszcze pokombinować, żeby coś zmienić i wytrenować mózg w reakcji, żeby nie było to zaskoczenie. I to się bardzo wiąże właśnie, ten senny trening możliwości mózgu ze zmianami i z tą ciekawością, którą mamy w ciągu życia, bo to jest sprzężenie zwrotne. To, że ten mózg jest nakręcony przez wrażenia, przetworzone różne schematy, które śnimy, to jest, to nas jeszcze bardziej inspiruje do szukania, do, do, do kolejnych zmian, do jakichś nowych opcji, które nas zaciekawią w życiu codziennym. To jest taka spirala. Pytanie po co? No bo krowy sobie radzą bez tego, prawda? Jedzą trawę i póki jest trawa, to jest okej. No ale właśnie człowiek jest stworzeniem, zwierzęciem, można powiedzieć gatunkiem, który ma wpisane, ma wpisane, wpisaną tę eksplorację w geny, jest to jakby no, strategia naszego przetrwania. Także na dzisiaj tyle, a następny odcinek zobaczymy, o czym będzie. Na pewno będzie ciekawie. Do zobaczenia.